Are expecting us half a click to the north.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Move out.
Z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek z gry w Call of Duty 4 Modern Warfare.
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians? Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Zapraszam was do oglądania.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
<clears throat> No i tak, moi mili, przepraszam was za to, że nie wrzucałem przez tydzień filmów, bo po prostu ja mam naprawdę mało czasu, wierzcie mi, te filmy teraz nie będą się zbyt często pojawiały, także no musi, jest jak jest. No i dobra, i w tym odcinku musimy uratować, w tej misji musimy uratować informatora Nikołaja, no czyli takiego naszego przyjaciela. Dobra. Idziemy, kurczę, tutaj za Gazem i kapitanem Price'em. Dobra, tutaj mamy typów.
Weapons free. Got it.
Okej. Tam są jeszcze typowie. Typy. Dobra, dobra, wchodzimy, wchodzimy. Okej, wszyscy popadali.
There should be a few more guard posts up ahead.
I tutaj w tym miejscu jest taki nieprzyjacielski materiał, ale jak grałem wcześniej w tą misję, to no go wziąłem po prostu.
Kamarov and his men will be waiting for us in a field to the northwest.
Dobra, to sobie zniszczymy. No tam było w sumie ten materiał z takiej egzekucji z poprzedniego odcinka, na pewno pamiętacie. To egzekucję wykonano na takim prezydencie. Dobra. O, tam już widzę wrogów. Dobra, to zrobimy taki make. Granat błyskowy. I wchodzimy, wchodzimy.
One down.
Dobra. <laughs> Wszyscy padli. O.
That's a kill.
Okej, dobra. Teraz dopiero wszyscy padli, a my możemy iść dalej. Ło kurde, jaka chata zniszczona i o, sufit. Dziura w suficie. No to, o, jaką ja broń mam. Snajperkę. Fajna. <laughs> Dopiero teraz zauważyłem. Dobra, idziemy dalej. Dobra.
Gaz, you smell that? Yeah, Kamarov.
A tutaj jest taki typek. O, proszę bardzo. Ale on jest do nas przyjacielsko nastawiony.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M21's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
No i dobra, teraz ci ziomkowie będą, no, towarzyszyli nam, kurczę. Okej, idziemy dalej.
Ваня, приближайся.
Musimy zapewnić wsparcie snajperskie z drogi, tak?
Готовься к атаке. Жди моего сигнала.
Dobra, a w sumie ja mam tutaj snajperkę.
This way. There's a good spot where your sniper can cover my men.
To mogę im takie wsparcie zapewnić. A, patrzcie. Tu był chyba jakiś plac zabaw taki fajny. O kurde, a tutaj jakieś bombardowanie, czy co?
Sniper team In position. Gaz, cover the left flank.
Okej, dobra.
Covering left flank.
Ja tutaj będę ich ostrzelił ze snajperki. A, kurczę, pat, jeszcze ten. O, dobra. Dobra. Tutaj jest taki koleś, który jest za taką ścianą, ale my możemy go zabić przez ścianę, bo kule przylecą przez ścianę, także...
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
No, zabiłem go już. No bo kule przyleciały przez ścianę i go uśmierciły, nie? No, taki fajny naprawdę patent jest w tej grze.
Damn! Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
Gdzie te wrogie? O, tutaj. Ja tam będę do nich strzelał.
I didn't say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops.
O co ja takim gównem zdziałam na taki helikopter?
This way!
Make it quick, Kamarov.
<laughs>
I want that informant.
You have worry about. Will you have worry about? Take out BM-21s and carve a path straight to your informant, Captain Price.
O kurczę, ogień się pali.
Какой статус?
No to ktoś lepiej niech zadzwoni na straż pożarną, bo to tak tutaj nie może być.
Сколько времени тебе нужно? Жевать, останавливать их.
Ale nikt nie dzwoni na straż pożarną, także...
We should just beat it out of him, sir.
So we've got company.
Not yet.
O, dobra.
Helicopter troops closing in fast.
Tam mamy taką dużą bandę wrogów, z którą musimy się teraz rozprawić. O, proszę bardzo, możemy użyć granatnika. No, o, dobra. O, proszę bardzo, to naprawdę zadaje duże obrażenie dla wrogów. Okej. Gdzie oni są? A, tutaj? A jeszcze za tamtą skałą. Kurczę, tutaj ja nic jakoś nie widzę. O, dobra. O, biegną kolejni.
Captain Price, my men have run into heavy resistance.
O, proszę bardzo, rozprawiliśmy się ze wszystkimi.
Help me support them from the cliffs.
What about our informant?
<laughs> Dobra.
He's running out of time.
Teraz zapewnij wsparcie snajperskie z klifu nad miastem.
Further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Aha, dobra. Okej, czyli musimy po prostu zabić wszystkich wrogów tutaj. Okej. Aha. O, są. Musimy właśnie tych gości zabić. Dobra, i tu jest taki drugi chyba. O, za ścianą.
Good.
Dobra.
Now we are making progress. Follow me to the power station.
Dobra, tutaj teraz musimy iść. Ej, proszę bardzo, tutaj mam takie fajne, fajne liny.
Look.
The final assault has already begun. With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious.
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь?
Gaz, co ty robisz, kretynie?
Where is he?
Mogłeś po ludzku z nim porozmawiać, a nie go, kurde, chcesz przez barierkę wyrzucić.
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
Ja pierdzielę, Gaz to jakiś kurde potwór, nie człowiek.
So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Co on ci zrobił? No pewnie tak zrobił, bo cały czas nas wykorzystywał, nie? No, ten koleś, ten Kamrow. Dobra. Musimy teraz jechać po linie.
So, get down here.
No dobra, już idę, idę, idę. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Dobra. Idziemy dalej. Teraz to kurczę akcja będzie, kurczę. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jep, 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 kurczę. Ojejejejej. Dobra, idziemy, idziemy. O, granat, granat, granat. Dobra, dobra. Na razie dobrze jest. Ojejku, jejku, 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 kurczę, jak mnie poranili. Dobra, dobra. Mam jeszcze granatnik? Chyba mam, tak mam. Mam jeden taki strzał z granatnika. O, dobra. Idziemy dalej. O Jezu! Jesteś ranny, znajdź kryjówkę. Dobra, już znalazłem. A tam się coś świeci.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
A, taka lampa, dobra. Okej, dobra. Uratuj informatora. To on jest chyba w tym domu, z tego co wiem. Co Kamrow mówił. Gdzieś tam, kurczę, na południu, tak? Czy co tam na północy. Dobra. O, tutaj gaz coś takiego zrobi.
Regroup with Captain Price. You can storm the building when I've cut the power.
Aha, dobra, dobra.
Go.
On odetnie zasilanie, a my wejdziemy.
All right, I've cut the power. Go.
Dobra, teraz musimy nałożyć noktowizor. A proszę bardzo, tak to fajnie wygląda z takim laserkiem.
Victor! Electricity!
Dobra, tutaj mamy kolejnego gościa. <laughs> Padają jak muchy. Okej, dobra, tutaj jest czysto. <clears throat> Tutaj jest chyba laptop. O, miałem rację. I proszę bardzo, tutaj jest nasz Mikołaj.
Что вы хотите?
Czy Nikolaj jakoś on tak się tam nazywał.
It's him. Nikolai, are you all right?
O, Mikołaj, no.
Can you walk?
I can still fight. Thank you for Getting me out of here.
O, jaki fajny cień, patrzcie.
Big Bird, this is Bravo 6. We have the package.
<laughs> Tylko kurczę, coś taki kurczę z pikseli ten cień.
Meet us at LZ1. Over.
Takich no...
Let's go.
Z takich jakichś niewyraźnych kątów. <laughs> Dobra, ale idziemy dalej. Teraz musimy się jedynie ewakuować. No, wstać Nikołaja do śmigłowca. Okej, tutaj już jest jasno, więc możemy zdjąć noktowizor. No, tam mamy nasz śmigłowiec. I możemy stąd spierdzielać. Dobra, wsiadamy.
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake. They will never take Al-Assad alive.
A skąd ty wiesz, ty kurczę... <laughs> No właśnie, skąd on to wie? Dobra. Teraz będziemy chodzić kompletnie inną postacią, bo wcielimy się w żołnierza Marines, a wcześniej chodziliśmy Soapem MacTavishem, a teraz Paulem Jacksonem, no czyli żołnierza Marines.
Marines, spotters have a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town. We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad. Hurrah! Lock and load.
I okej, moi mili, ja tutaj już sobie zakończę ten odcinek. Wiem, że jest on nieco krótki, no ale musiałem nieco taki krótki nagrać. Zresztą nie wiem, czy on jest długi, czy krótki, kurczę. Po nagraniu zobaczę, jaki on jest. No dobra, ale ja tutaj sobie zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. No to trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!